Pytanie szóste, drużyna Ćwoki. Kraj sąsiadujący z Polską. 3, 2, 1.
Niemcy!
Niemcy, kurwa!
Jest, kurwa! Jest, kurwa! Jest remis! Damian Lillard! At the buzzer! Motherfuckers!
Bo Saker nie zna, Saker nie zna innego kraju
Jest remis, kurwa! Jest kurwa remis!
I nie znam też podzespołów pierdolonych.
sąsiadującego. Dlatego.
Podzespół, kurwa! Podzespół!
Kontynent. 3, 2, 1.
Europa.
Ciekawy jestem tej Afryki.
Atlantyda! Powinno być!
Czemu Afryka?
Chciałem Atlantyda powiedzieć, no.
Gdzie jesteśmy?
Czemu Afryka?
No tak, źle pomyślałem właśnie.
Ej, czemu Afrykę wziąłeś? Mnie to zastanawia. Bo rozumiem, czemu ja Polska, Kaja Stany, czemu Natalia Europa, ale czemu ty dajesz akurat Afrykę?
Nie wiem, pomyślałem o słoniach.
O.
Satysfakcjonuje cię to?
Tak.
Wymień trzy dyscypliny sportowe, które dzieci uprawiają z rodzicami.
Badminton, ping-pong, volleyball. <laughs> Dobrze.
Volleyball?
Piłka siatkowa. Grają na Mazurach w siatkówkę, wiesz. Ja grałem na przykład na Mazurach 1 na 1 w siatkę.
W siatę tak.
Było. To nie jest tak z dupy, że powiedziałem tą siatkówkę.
Co ty tam
Na Mazurach gra się w badmintona, w siatkówkę i w ping-ponga.
Nie, no dobre dałeś.
Zawsze z ojcem grałem na Mazurach w pingla.
Dobre dałeś.
I z dziadkiem na przykład, to też pamiętam, no.
Dobre dałeś. Bardzo, bardzo dobra odpowiedź, moim zdaniem, skromnym.
Jest jeden punkt. Wiecie, że się zajebałem i przeczytałem na głos to hasło przed tym, jak pokazywałem.
Czyny.
Szopka.
I to jeszcze tak głośno.
Szopka?
Szopka. Ale mówię chuj tam, złapałem z Błażejem kontakt, że chuj tam, pociągniemy to.
Wygadaliście, a owca szopka.
Nóż.
Widel.
Widelec.
Nóż!
Nóż!
Patrz, co zrobiłem!
Aaaa!
Dlaczego ty to robisz? To
Ultimate ćwok!
ja gram na dwóch, to ja wiadomo, że przegram, jak oni razem.
Oddawaj, zabieram jego żeton, kurwa.
Jednak ćwok. Ja ogarnij, że twój listonosz, że każdy ma normalnego, a twój to po prostu osioł i rozwozi paczki.
Złe wybory życiowe.
Ale mówi, normalnie mówi. Jak w Shreku w sumie.
Macie po punkcie.
Pozycja seksualna.
Ja nie mam nic.
Tu laski.
Ja nie znam. Co?
Nie doceniłem, kurwa! Opowiesz, jak ona wygląda?
No tulasz się.
I co?
No to jest pozycja.
Ale
Seksualna?
No.
A jaki tam...
A to nie jest przytulanie się po prostu?
w różnych się tulisz, w różnych się tulisz.
Co tam jest seksualnego?
Ale nie pozwolę się śmiać wam z tej pozycji za mnie w tym momencie.
Ale ty ją obroń!
Czy zaliczacie mi?
Nikt się nie śmieje, musisz ją obronić.
Ale nie muszę bronić, no tu laski po prostu.
Czy to jest...
To nie jest seksualne
A nie.
Nie, to nie jest pozycja...
jeszcze.
Pozycja seksualna na T to jest taczka na przykład.
Tak jest.
Tak?
I to jest props.
No.
Bo ja nic nie wymyśliłem, kurwa.
No.
Ale jemu chodzi o kilka kobiet razem, tu las.
A wierzyłem.
Nie, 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 to nie jest seksualne.
Nie zaliczamy. Bardzo fajnie napisał, ale nie zaliczamy. Nie możemy tak schodzić z poziomu.
To nawet nie jest...
Dobra, jebać was. Wiem, że nie chcecie dać mi punkta.
Wierzyłem, że Wierzyłem, że Saker wymyśli jakąś pozycję po tym, jak...
Dobra, chuj ci w dupę, cwelu pierdolony. Masz kurwa mordę jak szympans i jesteś osłem jebanym. Jest! Jest, kurwa! Jest! Kurwa, mistrz! Mamy mistrza, kurwa! Ostatnie sekundy.
Szympans, jaka zmiana, jak crossover, kurwa.
To ja pół punkta dostanę tylko.
Tak, tak jak wszyscy.
Tak jak wszyscy.
Ale no jeden wyraz więcej zgadłem, to w sumie tak 3/4.
To 3/4.
Ale zobacz, może jakby były dwa zdania osobno, to wtedy byś dostał jeden punkt i pół.
No.
A tak to masz pół, bo byłeś kurwą.
Czyli słabo.
Jebie siarką fest.
A jak było?
Duszno, dusiła mnie siarka. A spoko.
Pierwszy raz jest dupy, co?
Bez kontuzji.
Brudnego.
Prosto w stówę! Kurwa! I gdzie wasze sprzęgła, pedały jebane? Kurwa!
Czasownik. 3, 2, 1.
Ruchać.
Co?
Co to?
Jechać powiedzieć.
Co to rzeczownik? Błąd.
Co?
My powiedzieliśmy przynajmniej rzeczowniki dwa.
Jechać, ale tak mnie zdziwiło to, co powiedziałeś.
Oni powiedzieli rzeczownik i czasownik.
Nie, może to jest walka bardziej skierowana do młodszych odbiorców niż my. I dlatego to nas tak
Trochę na pewno.
Nie kojarzę hejtera w ogóle, ale no jak mam już obstawiać, no to na hejtera stawiam, tak?
interesuje.
No nie postawiłbym już pieniędzy na olejnika.
<laughs> Kurczę.
Jak jeszcze szuka motywacji w swoim życiu, no to nie mogę na niego postawić, tak?
Dobra, Saker wygrał, nie ma co pierdolić. Wiadomo, że lubimy popierdolić na koniec, ale trzeba mu oddać.
Saker miał pierwszy ten pomysł z tymi płaskimi, kurde, zazdroszczę, bo jakbyśmy my wpadli na to, to byśmy mogli go przegonić, bo on ma najwrażliwszy.
Pytanie siódme. Ćwiczenie treningowe. 1, 2, 3.
Wyciskanie leżąc. Jest!
Klata powiedziałem.
Jest! Kurwa! Jest! For the win, Kobe Bryant! For the win, baby! Kobe fucking Bryant for the win!
Pierdolone podzespoły!
Kurwa! W dogrywce, kurwa, playoffy, kurwa! Podzespoły! Tego, czy zwierzę, rekin, kurwa, Kobe Bryant! Na wygraną. Coś niesamowity odcinek. Absolutnie niesamowity odcinek. Zgniatku, zgniot, zgniot.
Boże! Ja w ogóle, dobra. Zgniat!
Szybciej te ruchy miej.
No jak szybciej?
Szybciej, on zaraz może pójdzie.
Nic nie było o czasie.
A jak znowu tam pójdzie?
Patrz, patrz, dawaj, dawaj, dawaj.
Patrz, znowu ci tam pójdzie i spierdolisz znowu.
Ale... A! O kurde! I gdzie do pączka jest?
Dziękuję, że to on, proszę.
Ja pierdolę.
Wygrałem. <laughs> Dziękuję, Saker, piona.
I on tu...
Pącz, ja myślę, że Pącz tu odgiął ten kartonik, że coś oszukał. No jak?
Ty, on tu nie Ty, albo on zaprogramował go, on nim steruje przez zęby, ma, że nacisk na prawą stronę, lewo, nie?
Już ją miałem w domu.
Kurwa, a już myślałem, że jestem w domu, nie?
Ma jakąś matę.
Dlatego to robią.
Ptaki. Słyszysz, a to są ptaki, ale mają tył naprzód głowę, że tak jak czasami
O.
Tak.
kominiarkę tył naprzód zrobisz, to one mają tak głowę, że wnętrzność głowy mają na zewnątrz, a zewnątrz głowy mają wewnątrz. Czaisz? Czyli tak jak ty byś miał twarz od wewnątrz w czaszce,
<laughs>
Na szczęście.
a zewnątrz byś miał na przykład
O.
Jebać was!
jamę ustną.
Ale żyją.
Masakra, jebać was prosto w dupę, kurwa!
Żyją. Żyją w symbiozie.
O kurwa! Kurwa!
Teraz Robert.
Jestem nietykalny, kurwa!
Jak się spocił.
Twój stary jedzie na skuterze na Ibizie i spada z klifu i umiera. Cześć, kurwa. Spierdolił się z klifu na Ibizie. O! Było! Było!
Ale ja ze smutku. Ja nie mogłem powstrzymać smutku, a nie śmiechu.
Było. Ale był dźwięk harmoniki, tak? No.
Tak, no.
Pan numer 1. <laughs> Sorry.
Ja byłem pijany i utopiłem się w jeziorze.
<laughs> To on to mówi, ja się utopił? <laughs> Co za...
Za światów!
Łysy uratowali go!
Głos za światów!
Uratowali go!
Ale umarł?
Odzyskał przytomność.
A,
Ja myślę, że to głos za światów, Robur, że kurwa medium przekazało tą wiadomość.
no.
O kurwa. Ale ogień, ja pierdolę.
Zajebiste!
Nie wiem, czy coś tam mam jeszcze.
Ty, trzy w głowę dostałem.
Wybrałeś najlepsze miejsce, stary.
Jak Robur?
Full auto to nie jest takie proste jak chcecie, co wy w ogóle? Chuja byście trafili.
I co? I co?
Te. A chłopaki, nie działa.
Widzisz, bo ty, ja jestem cegłą, a ty to wszystko spajasz. Jesteśmy dlatego idealnie do siebie dobrani. To...
Nie, no ja bym za to dała pół punkta. Ale nie dam.
Dajcie wiadro.
Ja bym odjął nawet.
Może... Rafał ocenia i tyle.
A ja mam najszerszą wieżę. Ty, jaka to jest wytrzymała.
Spieli się, kurwa.
O, dobra.
Patrz, tylko moja jeszcze stoi. I co?
I co? Kurwy!
Pytanie szóste. Materiał budowlany. 3, 2, 1.
Cement.
Aaaa! Jest, kurwa! Ten jeszcze się chuj popatrzył na niego, kurwa.
No, Patrzyli na siebie.
bardzo dobrze. Bardzo dobrze, kurwa, że to nie weszło. I teraz lecimy na remis, saker. Kurwa, się patrzy, ja pierdolę, no. Oszustwo. Kierowca na śniegu.
Słabo pokazujesz.
Słabo pokazuje?
No.
Zima zaskoczyła kierowców.
A,
Czy wy jesteście kurwy głupie jednak może? Bo praktycznie już to mówiliście.
Nieprawda, Pokazałeś śnieg.
Wiesz co, zamknąłem swój umysł w tych kolendach.
Pokaż zimę, nie pokazując śniegu.
Powinieneś kilka atrybutów zimy pokazać, wtedy byśmy wiedzieli, że chodzi o coś więcej.
Słyszysz? Zamknąłem mózg na kolendach. Dobrze, że wiem teraz, żeby od kolejnego tak nie robić, nie?
No.
To się spinasz.
Jest.
Łatwiej nie miałeś.
Co spadło?
No?
To ty ruszyłeś.
Nie.
Spadło, bo jesteś kaleki.
Ja nie zobaczyłem nawet.
Bo jesteś słaby.
Wy ruszyliście tym, jak się odwróciłem.
Jesteś słaby oraz kaleki.
Cegła i cement.
Widzisz, że jak chcesz powiedzieć dzik, to tak składasz.
Kurde, że mi się nie udało cegły powiedzieć.
A jak rekin, to...
A co miałeś jako drugie?
Też bym cegłę dał.
Ale cement
Cement miałeś jako drugie?
A dzik?
Bo mi się te worki kojarzą najbardziej z budową.
To jest zajebiście zła robota, panowie. Zajebiście zła robota.
To było ciężkie, można powiedzieć.
Ale cegła, no. To ja idę o jedno dalej.
Do 5.
Mogę już?
Tak.
I kończymy!
Dziękujemy bardzo. Właśnie na to czekaliśmy.
Koniec! Na razie!
To koniec, dobranoc, kurwa!
A pytałem się, czy nie jebnie.